No, czasem tak bywa, że trzeba zrobić rzeczy, których normalnie byśmy nie robili, więc no, nie mam już jak, nie mam już artefaktów do sprzedaży, przez co nie mogę sobie kupić tych kluczy, więc chcąc nie chcąc, będę musiał coś tutaj pociągnąć, bo jest już źle, jest całkiem źle, więc myślę, że takie dyszkę jak sobie pociągniemy, to chyba będzie git, co? Zobaczmy, jakie mamy tutaj artefakty w ogóle. Chyba Lunaris weźmiemy mimo wszystko. Tutaj Spring Bladesy. Lunaris chyba weźmiemy. Weźmy sobie Lunaris i zobaczymy, czy się uda, nie? Także let's, let's go. Jedna dyszka. Druga dyszka. Trzecia dyszka. Czwarta dyszka. Do pierwszego złotego otwieramy, nie? Piąta dyszka. No nie mamy szczęścia. Nie mamy szczęścia. Szósta dyszka. To koniec. A la la la. Siódma dyszka, ty. siedemdziesiąt artefaktów. Ale mamy fioletowych trochę. osiemdziesiąt. Dobra. Jak to nie będzie Lunaris, to jest naprawdę... No co? Mamy artefakcik, tak? Mamy artefakcik. I tyle. Zobaczymy, czy przejdzie, nie? Też chcę zobaczyć, czy jak będzie kolejna kuźnia, czy mi to przejdzie. Niby miało przechodzić. Jak nie, no to co? Zobaczymy, czy to działa jak powinno. Jak myślę. Chociaż jesteśmy już, wiecie, jedną dziesiątą drogi do czego? Do ideałów, do ideałów. Całkiem nieźle. Dobra, to nie może być tak, że będziemy mieli pecha, nie? Musimy zakończyć przynajmniej jeszcze z jedną legendą. Myślę, że trafimy to Lunaris w końcu, nie? Nie możemy mieć takiego pecha. Dobra, mamy tutaj jeszcze, jeszcze jedną dyszkę, nie? Jak się teraz nie udało, no to trudno, tak? Powinniśmy mieć chyba teraz otwartych około dwustu. dwustu skrzyń. dwieście pięć, więc jest całkiem nieźle. Dobra, myślę, że tutaj sobie zakończymy tę przygodę. Resztę kluczy sobie zostawmy.
No dobra, no chyba otworzymy, nie? Bo jak nie przejdą te klucze, jak nie przejdzie to P T na kolejne, na kolejny opening, to będzie wtedy lipa dopiero. To już chyba sobie otworzymy. Czuję, że będzie, czuję, że trafimy. To Lunaris w końcu. No na razie fioletowe, sporo tych kluczy już poszło. Nie będę ukrywał, że bardzo dużo tych kluczy poszło. Nie wiedziałem, że będzie taki pech. A nie zapowiada się, żeby coś się zmieniło. Zostało mi już tylko sto osiem kluczy, nie? Dramat, dramat ten opening. Dobra, mamy legendę. Na pewno jest tutaj Lunaris, nie? <laughs> Jeszcze jakieś gówno. Nie mogliśmy Kingslayera dostać chociaż. Najgorszy artefakty jakie są. No jesteśmy ugotowani, jak to mówią. Teraz to już chyba trzeba do końca polecieć, no bo jak naprawdę nie przejdą te, te openingi na kolejne i będę zaczynał od nowa, to dopiero będzie. Wtedy będę ugotowany. No to chyba już trzeba polecieć. dziewięćdziesiąt kluczy. Powinniśmy już trafić to, co, co chcemy. A nie spodziewałem się, że tyle artefaktów poleci. Bądźmy dobrej myśli, może teraz, nie wiem, za, za dwudziestym artefaktem, za dwudziestym kluczem dostaniemy Lunaris. Kurde, no nie wiem, czy to kręcić? Już mi przeszła ochota na Lunaris, szczerze mówiąc. Już mi się odechciało tych openingów. Ale nie, no już powiedzieliśmy A, to trzeba powiedzieć B. No bo już teraz mamy gwarantowane, tak? Ogólnie bym nie otwierał, ale naprawdę boję się, że coś tutaj zakręcili, tak że mi to nie przejdzie na kolejne. A z, tak naprawdę, no co, Lunaris mi się przyda, tak? Brakuje mi jeszcze tylko Lunaris i może Spring Bladesów, ale Spring Bladesów nie będę robił. Poczekamy sobie na G pięć kawalerię, no i wtedy sobie zrobimy, wtedy sobie weźmiemy artefakt z G pięć kawalerii. Jeśli będzie oczywiście zadawał obrażenia. No i będziemy sobie biegać. Ale wy-, wyczerpało mnie to mentalnie ten opening, naprawdę. Czy potrzebuję Lunaris? No niekoniecznie, nie, ale i tak nie mam co robić z tymi kluczami. No bo co zrobię z tymi kluczami? Kawaleria teraz jest spoko, pewnie znerfią jak zanim zrobię. No ale co, łucznicy? Zasysają, nic się nimi nie da zrobić. Do magów? Pewnie to samo co z łucznikami, tylko że trochę łatwiej. Ale też trochę takie... Nie no, do magów nie mogę, przecież ja nie mam bohaterów nawet do magów.
Łucznicy? Nie opłaca mi się. Więc zostaje to Lunaris. Piechoty zanim zrobię, no to co? Nie wiem, czy to robić, czy tego nie robić. Szczerze mówiąc, no nie robiłbym tego, ale już jestem tak daleko, że nie ma odwrotu. dwieście pięćdziesiąt pięć otwartych, dwieście pięćdziesiąt pięć otwartych tych openingów w kuźni mamy. No to co? Ciekawe, czy zamkniemy się w trzystu, zanim otrzymamy Lunaris. Pewnie byłoby to optymistyczne podejście, szczerze mówiąc. Mam nadzieję, że trafimy w ciągu tych dwudziestu, trzydziestu kolejnych otwarć. Maksymalnie czterdziestu. Bo jak nie, to i tak jest dramat. To jak kogo ja szukuję, i tak jest dramatyczny ten opening. Dobra, kręćmy. Już jesteśmy tutaj. Tak daleko zaszliśmy, więc trzeba już to zrobić. Trzeba już to otworzyć. dziesięć, dwadzieścia, nie mamy nic. trzydzieści, trzydzieści, nie mamy nic. czterdzieści. Jak mamy tutaj pecha, to gdzieś indziej to szczęście dla równowagi będziemy musieli mieć. No tutaj to jesteśmy totalnie ugotowani, całkowicie ugotowani. pięćdziesiąt. Koniec. Uninstall gry. Ko- nie, nie ma tutaj szczęścia, nie wiem. Najgorszy opening w życiu, nie? Naprawdę. Nie ma gorszego openingu. Nie widziałem gorszego openingu niż to, co tutaj mam. Co mnie podkusiło w ogóle, żeby tutaj kręcić? W sumie to bez znaczenia. Czy to dziś, czy to, nie wiem, za dwa miesiące byśmy przekręcali. Totalnie bez znaczenia. To takie samo szczęście by było. No, deweloperzy nienawidzą. Nienawidzą tutaj tego konta. Nie ma co się oszukiwać. No ale już otwórzmy, otwórzmy te wszystkie klucze, jakie mamy. Jej! Niesamowite. Nawet tu mam takie szczęście, że, że legenda jest ostatnia, no. Ja nawet nie chcę tego otwierać, nie? Nocne granie tak się kończy. Nie liczcie na szczęście w tej grze, bo można się przeliczyć. Dlatego właśnie zbierałem te klucze, żeby na to szczęście nie liczyć, bo ja znam swoje szczęście. Po drugie, czy jedna kopia Lunaris coś zmieni w moim gameplayu? Absolutnie, absolutnie nie. Ale jak się zastanowimy nad tym głębiej, czy jedna kopia jakiegokolwiek artefaktu zmieni coś w moim gameplayu? Również absolutnie nie. Dlatego czy to jest Lunaris, czy to jest Nie wiem, kusza do Magrat to jest bez znaczenia, bo zarówno łucznikami się nie da grać, a do magów nie mam bohaterów tutaj, więc zajęłoby mi to kolejne mnóstwo, mnóstwo czasu. Czy coś sobie tutaj tłumaczę? Być może, tak? Być może. No ale kliknijmy to, <laughs> zaraz tutaj się okaże, że tutaj jest w ogóle, nie wiem, Dragon Rift jeszcze. To już w ogóle byłbym w szoku. No dobra, ulepszmy sobie to coś. Wbijmy gwiazdki. Co my tutaj mamy w ogóle ciekawego? Arbony oczywiście. Użyjmy tego. Dobra, mamy sześć gwiazdek, sześćdziesiąty poziom. Jest ok. osiemnaście kluczy. Dobra, mamy jeden artefakt. Mamy tutaj jeszcze jeden klucz. No nieźle. Jakieś osiągnięcie, które nam da z pięćdziesiąt gemów. Nawet dwadzieścia. No, przeliczyłem się tutaj również. trzysta trzydzieści pięć na koncie mamy kluczy. No i co? Kolejny rok zbierania na kolejny opening. Chociaż teraz i gemy będę używał. Także też blisko tutaj nie jesteśmy. Ale Lunaris jest spoko artefaktem tak naprawdę. Do łuczników i tak więcej nie potrzebuję, bo uselessy. Bo i po co? Potrzebuję po prostu do kawalerii jakiegoś artefaktu, który zadaje obrażenia. No i przydałby się jeszcze jeden artefakt, którym jest, są Spring Bladesy. Ale poczekamy na kolejną tutaj kawalerię. No i do tej nowej kawalerii sobie zakręcimy ponownie po ten artefakt. Na do łuczników będziemy grali tymi podstawowymi, czyli Shadow Bladesy, kusza, łuk. Mamy tutaj jeszcze mm, Kamasi gdzieś tu jest, teraz go nie widzę. Tak, tutaj jest serce Kamasiego. No i może na piąty marsz jakiś artefakt, ale szczerze mówiąc łucznicy G cztery jakoś nie porywają mojego serca, więc nie potrzebuję do nich artefaktu tak naprawdę. Ten artefakt też dostałem w jakimś tam openingu, więc po prostu jest, bo jest. W każdym razie no, Lunaris jest naprawdę niezłym artefaktem, no i zobaczymy, co tam będzie, nie? Także nie róbcie tego w domu. Mam nadzieję, że film być może komuś tutaj poprawi humor, ale ku pokrzepieniu serc wrzucę to, bo miałem tego nie wrzucać, ale wrzucę to, bo może ktoś jest w takiej sytuacji jak ja, uzbierał sobie ileś tam kluczy, liczył na jakieś ciekawe artefakty, a tak naprawdę nie trafiał absolutnie nic. Także widzicie, no, takie jest to szczęście w tej grze. Nie załamujcie się. Skoro tutaj miałem pecha, to gdzieś indziej to szczęście się do mnie uśmiechnie, więc no równowaga musi być zachowana. Także tym miłym akcentem będę się z wami żegnał. Wiecie co robić, trzymajcie się. Elo.